Prawda jest dziwniejsza od fikcji. Fikcja musi być prawdopodobna, a prawda nie. To słowa Marka Twaina i to, mogę powiedzieć, był punkt wyjścia do napisania tej książki. Nie wszystko jest w niej fikcją i nie wszystko jest prawdą. Wiele opisanych w niej rzeczy wydarzyło się naprawdę. Nie będę wam zdradzał, o czym jest ta opowieść. Mogę natomiast powiedzieć, że jest to bardzo osobista książka. Sztuka, historia, fenomen religii i próba odpowiedzi na kilka bardzo ważnych pytań. Relacje, miłość, czas i przestrzeń jako jedno. Duchowość, ale bardziej w filozoficznym niż teologicznym rozumieniu. Świat, w którym żyjesz, nie jest tym jedynym czy ostatecznym. Mistyka, metafizyka, podróż, samadhi, stan doskonałej świadomości, oświecenie. O tym jest ta opowieść. O drodze do tego właśnie stanu. Nie jest to romans, kryminał czy baśń. Jest to książka, którą zawsze chciałem przeczytać, ale nikt jej wcześniej nigdy nie napisał. Z wielką przyjemnością wam ją opowiem. BArtek Niewiadomski. BArtek Niewiadomski. Samadhi. Czyta autor. Odcinek pierwszy. Samadhi znajduje się poza wszelką względnością. Nie jest to ani zastój, ani inercja. Jest to nadzwyczajna świadomość. Jest to intuicyjne doznanie prawdy, absolutnej świadomości. Nikt nie osiągnie samadhi, dopóki nie stanie się wysoce czystą duszą. Umysł musi być doskonale oczyszczony, dopiero wtedy mechanizm, czyli naczynie, nadawać się będzie do przyjęcia światła boskiego, absolutu.
Naczynie, człowiek, musi być dostatecznie mocny, aby znieść nacisk nagłego rozszerzenia świadomości, kosmicznej wizji będącej ponad umysłem i obejmującej całość bytu w jednym rzucie, w jednym wzlocie tego wspaniałego doznania. Swami Shivananda. Czas i miejsce nie mają znaczenia. Świt. Patrzy na mnie sufit. Śpiewa mi pieśń cegły. Patrzy na mnie z absolutnie nieskrępowanym niczym wyrzutem, z pogardą. Zastanawiam się dlaczego. Nie pamiętam, czy zrobiłem ostatniej nocy coś złego. Nie bardzo wiem co, gdzie, jak i z kim. To ostatnie jest najgorsze. Z kim? Lub może bardziej pasujące do całej sytuacji byłoby komu? Patrzy na mnie. Przykryć chce mnie swoją bladą złością, twardą, betonową nienawiścią. Jeden z nielicznych świadków moich nocno-porannych powrotów i odwiedzin we własnym domu. Moich szałów twórczych i niemocy, paraliżu i uniesień bardzo niezwykłych często. Rozbicia trzewi, zaniku rozsądku, widzenia bardziej ślepoty całkowitej. Obserwator zbliżeń ekstremalnych, dzikich aktów cielesnych. Oblicz pożądania ilości niezliczonej, nienawiści porannej i pijanej miłości wieczornej. Wyznań głębokich i kłamstw ogromów wciskanych kobietom nie tak inteligentnym, jakimi starają się być. Komplementów fałszywych. Cel uświęca środki, wzajemne zaspokojenie i to wszystko. Żadnych prawdziwych, wyższych uczuć, tylko seks, tylko mięso. Eksperymenty i próby. Za każdym razem inaczej. Być może bardziej niebezpiecznie. Kolejny, nieskończony obraz. Miniaturowy las brudnych pędzli, dywan portretów, szkiców zapomnianych. Wyzwolenie. Ucieczka w wymyślone światy, bardzo odległe od tego, w którym żyję. Rama jako okno, przez które muszę przejść, aby być tylko sobą. Doskonałym, idealnym twórcą. Bez żadnego najmniejszego śladu etyki, moralności czy innych cnót uznanych. Malować automatycznie, nie myśląc nad skutkiem, nie szukać przyczyny. Uwolnić moc pędzla w zamkniętej przestrzeni obrazu, niech szaleje. Rozbija się o ramy, niech krwawi, niech męczy się, pada. Niech powstaje znowu, nieugięty, niepokonany, wściekły i nieokrzesany, niepokorny. Podświadome polecenia kierują nim w minimalnym stopniu. Dopiero później, gdy złożę podpis na końcu ostatniego aktu, wiem, w jakiej sztuce grałem, jaką rzeczywistość stworzyłem, jak bardzo w nią wniknąłem. Świat zewnętrzny dąży do ideału, rozmowy, debaty o sztuce, literaturze jakiejkolwiek. Realia są takie, że teraz nawet gówno jest sztuką, trzeba je tylko w najbardziej wyszukany sposób z siebie wydalić, a po całym akcie twórczym uważać, by nie spuścić wody. Zachwyt, wiele słów wypowiadanych przez ludzi, którzy nie bardzo wiedzą kim lub czym są i po co. Zakłamani pędzą za popularnością i uznaniem niczym niepodpartym, żadną wiedzą, żadną pracą. Jestem pan X i macie mnie szanować i wielbić, bo jestem genialny. Gdy go spytać, na czym ta genialność i wyjątkowość polega, dany delikwent odpowiada, mama mi mówiła. Żenada.
Nie oglądam takich wynalazków, nie czytam, nie słucham. Mam wolny, czysty umysł. Jestem demiurgiem. Nic mnie nie ogranicza. Nic nie jest w stanie mnie zblokować. Jestem bezwzględny. Wstaję. Wczorajszej wieczornej kawy niedopitej improwizacja brzmi jeszcze w koncertowej muszli zlewu. W kuchni jak w Prypeci. Spokój. Cisza. W biegu jakby zostawione sprzęty, talerze, łyżki, widelce jak zwłoki po bitwie. Resztki alkoholu. Wszędzie resztki. Światło w lodówce bezczelnie mówi do mnie: spierdalaj, nic tu nie znajdziesz. Ogólnie panująca cisza przerywana dziwnym dudnieniem w rurach, jakaś kłótnia sąsiedzka. Facet krzyczy, baba krzyczy, dziecko ryczy, pies ujada, a kot sra do butów. Pewnie typowa religijna rodzina, opętani religią miłosierdzia, prawdy, nadziei. Prawda wygląda jednak nieco inaczej. Przy takim miłosierdziu nie ma żadnej nadziei. Wychodzę. Komórka, notes i kilka innych wydawałoby się niezbędnych rzeczy. W telefonie wiadomość od mojego agenta. Ogólnie rzecz ujmując, mało przyjemny gość. Zdecydowanie wolałbym pracować z kobietą. Zawsze można by na nią popatrzeć trochę inaczej i puścić wodze fantazji podczas kolejnych nudnych spotkań. Agent. Wielce szanowny pan Iwan Rafael. Nazwisko idealne dla kogoś, kto zajmuje się sztuką, ale niestety nie w tym przypadku. Oprócz tego, że bywa dość inteligentny i bystry, jest niesamowicie obleśnym typem. Wiecznie w przepoconym, szaro-kremowym garniturze, który lata świetności zdecydowanie ma dawno za sobą, z dość pokaźną nadwagą, wiecznie spoconym czołem i śliną zbierającą się w kącikach ust. Tak można scharakteryzować jego fizjonomię. Iwan budził co najmniej mieszane uczucia wśród okolicznych meneli i wszelkiego towarzystwa, o którym mówić szemrane to jak prawić komplementy, a co tu mówić o ludziach z tak zwanych sfer wyższych czy średnich. Pies Churchilla. Takie było moje pierwsze skojarzenie, gdy się poznaliśmy. Najważniejsze jest jednak to, że był bardzo skuteczny. Potrafił zorganizować mi całkiem niezłe fuchy za bardzo rozsądne pieniądze i to często u ludzi żyjących w zupełnie innym świecie niż on sam. Dzisiaj wieczorem mam również umówione przez Iwana spotkanie z jakimś ponoć bardzo bogatym gościem w dość dziwnym lokalu na obrzeżach miasta. Opowiadał, że chodzi o dużą sprawę, ale współpracując z nim już kilka lat wiem, że wcale nie musi tak być. Bywało, że podniecony opowiadał, jaką wspaniałą robotę mi załatwił, a później okazywało się, że chodzi o namalowanie banałów w rodzaju widoczku z jeleniem w krzaczorach czy inną kaczkę na bagnie. Pożyjemy, zobaczymy, co tym razem ma dla mnie pies Churchilla. Miejsce, w którym umówił mnie Iwan, wcale nie zapraszało do środka. Mała i z zewnątrz sprawiająca wrażenie bardzo obskurnej knajpa. Typ przy wejściu również nie należy do wrażliwej arystokracji czy innego rodzaju miejscowego establishmentu. Gość raczej z tych, co to bez kija nie podchodź. Robi się bardzo ciekawie. Lekko poddenerwowany podchodzę do wejścia. Blokujący je szlachetny inaczej zagaduje do mnie z wrodzoną sobie erudycją. Czego?
Umówiony tu jestem. Odpowiadam powoli i najspokojniej jak potrafię, aby przypadkiem ten gadający pień nie poczuł się w żaden sposób urażony. Przygląda mi się uważnie. Nie znam cię. Kim jesteś i z kim jesteś akurat tutaj umówiony? Z kim to raczej nie powinno cię interesować. Czuję, że na cienki lód wchodzę. Iwan Rafael ustawi mnie właśnie teraz i właśnie tutaj z moim potencjalnym klientem. Na, gruba znaczy się. Zaśliniona świnia. Ty jesteś Mancz, ta? Mancz Klimt. Tak, dokładnie tak. Właś, czekają na ciebie. Wielka postać z twarzą nieskalaną żadną myślą przesunęła swoje wielkie, najprawdopodobniej drewniane cielsko na tyle, aby mógł się wśliznąć do środka. No i cóż, wnętrze lokalu wcale mnie nie zdziwiło. Smród, brud, mordownia jakich mało. Niewielu klientów. Nie trzeba być geniuszem, aby domyślić się, że z chwilą, gdy przekroczyłem próg, wszystkie przekrwione ślepia zaczęły dość intensywnie mi się przyglądać. Niby nie różniłem się jakoś szczególnie od wszystkich tu zgromadzonych, ale jednak było coś, co powodowało, że byłem puzzlem z zupełnie innej układanki. Rozejrzałem się. Dostrzegłem Rafaela siedzącego przy stole z facetem, zupełnie niepasującym do tego miejsca. Raczej przystojniacha, szyk i elegancja, co w tym miejscu aż biło po oczach. Gdy skierowałem się w ich stronę, drogę zagrodził mi neandertalczyk podobny do tego typa przy wejściu, tylko nieco lepiej ubrany, nie aż tak cuchnący. Nic nie mówił. Patrzył tylko na mnie i co chwilę odwracał głowę w stronę eleganta, jak pies czekający na jedną z tylko dwóch znanych sobie komend. Albo pan nie bierz, albo zostaw. Elegant zerknął w naszą stronę, następnie spojrzał na Iwana. Pies Churchilla od razu podbiegł do goryla stojącego przede mną. Przez chwilę szeptał mu coś do ucha. Ten nawet na ułamek sekundy nie spuścił ze mnie wzroku. Gdy Iwan skończył, goryl odwrócił głowę, spojrzał na eleganta, który dyskretnym skinieniem głowy dał mu znak, aby mnie przepuścił. Idąc do stolika, przy którym siedzieli, czułem prawie fizycznie wbity we mnie wzrok goryla w lila róż koszuli. Świetne miejsce wybrałeś, Rafael, naprawdę genialne. 5 gwiazdek na 3 możliwe. Klimat, wspaniali ludzie, ekstra. Załatwię sobie tutaj jakiś abonament na żarcie, albo... To ja wybrałem to miejsce, proszę usiąść. Wszedł mi w słowo elegant. Zlecenie mam dla pana, panie Mancz. Super. Co to ma być? Jakoś niespecjalnie zdziwiony zapytałem. Wymaluje mi pan salon. Około 300 metrów kwadratowych ściany. Zrobi pan tam różne, że tak powiem, widoczki.
No to świetnie. Będę musiał trzaskać na 300 metrach kaczki, jelenie i inny inwentarz wiejsko-leśny. Wymarzona robota. I przy odrobinie fantazji można się przy niej zdecydowanie spełnić artystycznie. Uduszę kiedyś tego mojego spaślaka. Jakie widoczki? Pytam z nadzieją, że to jednak nie będą jelenie i inne takie. Chcę mieć w salonie kilkanaście kadrów z pewnego filmu. Jest postęp, myślę. Jest nadzieja. Gorzej jednak będzie, jeśli to jest film nakręcony przez Animal Planet. Powie mi pan coś więcej, czy mam improwizować? Muszę się upewnić, jaki to film. Ile tych kadrów? Coś na zasadzie komiksu, jakieś konkrety, jeśli można. Wszystkie niezbędne dla pana informacje posiada pan Rafael. Myślę, że w ciągu miesiąca powinien pan spokojnie zdążyć zrealizować to, o co pana proszę. Widziałem pana wcześniejsze prace i nie wyobrażam sobie, aby w moim domu mógł ktokolwiek inny odtworzyć na ścianach to, na czym mi tak zależy. Przygotowałem dla pana coś bardzo motywującego do pracy i jednocześnie coś, co pozwoli panu błyskawicznie podjąć zadowalającą nas obu decyzję odnośnie mojego zlecenia. Wyjął książeczkę czekową, szybko napisał coś na pierwszym blankiecie i podał mi świeżo wypisany czek. Tutaj jest zaliczka w wysokości 1/3 całego honorarium za pańską pracę. Miał pan rację. Zdecydowanie jest to bardzo motywujące. Zgadzam się oczywiście. Powiedziałem po przeczytaniu sumy, jaką wypisał na czeku. Kiedy mogę zacząć pracę? To już od pana zależy, panie Klimt. Mnie interesuje tylko to, aby w ciągu miesiąca maksymalnie pan skończył. Dobrze, zacznę w ciągu kilku najbliższych dni. Bardzo mnie to cieszy, powiedział, wstając z krzesła. W tym samym momencie kilku potężnych osobników z lila róż koszulą na czele zerwało się na równe nogi. Było mi bardzo miło pana poznać, panie Klimt. Bardzo cenię to, co pan robi i nie ukrywam, że bardzo mi się to podoba. Dziękuję. Takie słowa zawsze motywują mnie do realizowania coraz bardziej oryginalnych pomysłów. Wykuta na blachę odpowiedź na tego typu mniej lub bardziej szczere komplementy. Dziękuję i do zobaczenia za kilka dni. Zanim elegant ze swoją świtą wyszli, na zewnątrz wyszedł Lila Róż. Kilka chwil go nie było, po czym wsadził swój wielki, koszmarny łeb przez uchylone drzwi, skinął, że wszystko jest w porządku i wtedy dopiero cały orszak opuścił to schludne miejsce. Patrzę na Iwana. Jego małe, okrąglutkie oczka śmieją się. Pewnie na myśl o forsie, jaką spodziewa się przy tej okazji przytulić. Nic nie mówi. Mokre od potu czoło świeci jak lampa podczas przesłuchań. Gdzieś, kiedyś, w jakiejś celi za żelazną kurtyną. Ten blask jego czerepu oślepia niemal. Aura otaczająca ciało, aureola, nimb.
Ledwo mogłem dostrzec, co znajduje się za jego plecami. Bardzo specyficzny pejzaż, a może raczej dość oryginalna scenka rodzajowa ukazała się moim oczom, gdy Iwan rozciągnął się na krześle i odsłonił to, co było za nim. Brudne stoły, przy których odmłodzeni na wszelkie sposoby odgalantowani, po jak najmniejszej linii oporu, średni doinwestowani intelektualnie kolesie bardzo starają się być choć odrobinę zapamiętanymi. Tutejsze wyeksploatowane muzy, nimfy zmęczone wilgocią, niegdysiejsze boginie zepchnięte z Olimpu doznań cielesnych, patronki, matki, córki, istoty, dla których słowa „jesteś kobietą” są najwspanialszym wymarzonym komplementem. Tutaj jednak ciągle piękne, wiecznie młode, adorowane bez przerwy, skupiające na sobie rozbiegane ślepia tanich, mizernych amantów. Niby dają się uwodzić, niby są zadowolone. Pozwalają na tą kiepską imitację uwielbienia w postaci twardych dłoni z jakimś starym, zapomnianym żalem pod paznokciami na ich udach. Pozwalają na niby niechcące dotknięcie piersi i pośladków. Nigdy nie tracą nadziei, że właśnie teraz, dziś. Oni, faceci tak samo. Codziennie budzi się taki jeden z drugim z głęboką wiarą, że oto dziś, przy którymś z kolejnych nie tak czułych pocałunków maszkarą zmieni się w piękność, którą będzie mógł i chciał ubóstwiać, a świat ich nabierze blasku porównywalnego z łysiną Iwana. One szukają kogoś, kto sprawi, że przestaną być śnieżką, że ktoś obudzi je z tego koszmaru. Tylko krasnoludki mają niezły ubaw. Nie interesuje cię, co mam dla ciebie? Iwan wyrwał mnie z tych smutnych refleksji. No jak nie? Dawaj, co tam masz. No wolisz tutaj zostać, czy zmieniamy lokal? Szybko wróciłem do rzeczywistości. Wszystko mi jedno. Nieszczególnie przekonująco to zabrzmiało z ust Iwana. Knajpa jak z obrazu, może powinieneś zrobić dla niej trochę miejsca w głowie, dodał. Może i tak. Z pewnością ją zapamiętam. Pokaż, co dał ci ten elegancki kurdupel. Rafael zaczął grzebać w swoim starym wojskowym plecaku, z którym praktycznie się nie rozstawał. Po kilku chwilach poszukiwań podał mi średniej wielkości kopertę. Szanowny panie Munchclift, po zapoznaniu się z pańskim dorobkiem artystycznym i w uznaniu dla pańskiego talentu, chciałbym zaproponować panu pewien interes. Zanim dowie się pan, o co dokładnie chodzi, chcę powiedzieć, że bardzo zależy mi na tym, aby, gdy zdecyduje się pan podjąć pracę, którą chcę panu zlecić, nie mówił o tym nikomu. Ani co pan robi, ani dla kogo i gdzie. Zdecydował się pan wykonać zlecenie. Gdyby jednak po zapoznaniu się ze szczegółami, na miejscu, a konkretnie w moim domu, z pewnych względów by się pan jednak rozmyślił, oczywiście ma pan do tego prawo, zaliczka, którą kilka minut temu pan otrzymał, będzie gwarantem pańskiej lojalności i uczciwości, przede wszystkim jeśli chodzi o dochowanie tajemnicy.
Miejsca, rodzaju zlecenia i zleceniodawcy. Przekonany jestem, że mogę panu w tej kwestii ufać. O tym, co przeczyta pan w dalszej części tego listu, wiemy tylko my dwaj. Pan Iwan Rafael nie został wtajemniczony w szczegóły. Jestem wielkim miłośnikiem piękna, wszelkich doznań estetycznych w ogólnym i trochę mniej szanowanym i cenionym znaczeniu tego słowa. Zachwyca mnie czystość, uczucia absolutne, przy których wyznawanie komuś miłości brzmi tak samo beznamiętnie jak na przykład lubię dżem, czy o, znowu pada. Bardzo cenię jasne, otwarte umysły, chęć poznawania, dążenie do wiedzy, a także piękno i doskonałość ludzkiego ciała. W kręgu mojego uwielbienia znajdują się zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Potężne, zamknięte w wydawałoby się ograniczonej przestrzeni biologicznej materii kosmosy. Wszechświaty całe ze swoimi układami planet, czerwonymi karłami, czarnymi dziurami, supernowymi, konstelacjami gwiazd i wszelkimi innymi rodzajami ciał nazwanymi kiedyś niebieskimi. Chcę, aby namalował pan na ścianach mojego salonu kilkanaście kadrów z filmu, który znajdzie pan na miejscu. Zależy mi, aby oddał pan jak najwięcej szczegółów, zwłaszcza anatomicznych. Mają to być olbrzymie formaty, od podłogi do sufitu. Chcę, aby dokonał pan kilku zbliżeń maksymalnych. Chcę poczuć, patrząc wkrótce na to dzieło, jakim marnym bytem jestem, jaką karykaturą ten hipotetyczny stwórca mnie popełnił. Wszystko będzie do pana dyspozycji, wszystko będzie przygotowane tak, aby praca sprawiała panu wręcz przyjemność. Ja osobiście raczej nie będę ingerował w postęp pańskiej pracy. Mam dużo swoich zawodowych obowiązków. Wszelkie sprawy czy problemy, których nie przewiduję, proszę załatwić z panem Lilac Rose. Jestem pewien, że doskonale pan wie, który to dżentelmen. O nic proszę się nie niepokoić. Będę na bieżąco z, że tak powiem, frontem robót. Resztę honorarium otrzyma pan po skończonej pracy. Z mojej strony to wszystko. Wiem, że mnie pan nie rozczaruje. Życzę owocnej i bardzo przyjemnej pracy. Światło słać dla pana będę. No dobra. Wszystko takie trochę tajemnicze i dziwne, odręcznie napisane bardzo ładnym, odrobinę staroświeckim pismem, ale to nic. Kolejna robota do wykonania i tyle. Bardzo apetyczna zaliczka zdecydowanie odciąga mnie od szukania jakichkolwiek powodów do odmowy tego zlecenia. Pojadę, zobaczę co i jak, namaluję to, czego sobie ten elegant życzy i luz. Nie będzie to pierwszy i na pewno nie ostatni mural, czy jakkolwiek inaczej to nazwać, jaki zrobię. Później kilka dni oddechu i szukanie kolejnego zlecenia. Iwan wpatruje się we mnie z głębokim przekonaniem, że oświecę go, o co w tym wszystkim chodzi. Absolutnie nie mam na to ochoty. Wie dokładnie tyle, ile trzeba. Powiesz mi coś? Ślina w kącikach jego ust zaczęła pienić się o wiele bardziej niż normalnie. Zawsze tak jest, gdy zżera go ciekawość. Nie, wszystko będzie tak jak zawsze. Dostanie swoją prowizję i jedyne, co mogę ci zdradzić, że będzie ona zdecydowanie wyższa niż to, do czego przywykłeś.
To wystarczyło, aby zaspokoić ciekawość tłuściocha. O nic więcej nie pytał. Powoli zacząłem zbierać się do wyjścia. Na odchodne rozejrzałem się jeszcze po tym burdelowo-rynsztokowym przybytku. Gdy wchodziłem tutaj, byłem w samym centrum uwagi. Bezczelne, prowokacyjne spojrzenia typów i prawie figlarne, zalotne przewracanie oczami płci umownie pięknej. Teraz spokój. Wszyscy zajęci sobą nawzajem. Gra wstępna wyzbyta wszelkiej neutralności, za to pełna innego rodzaju namiętności. Zachłanne dążenie do wiadomego celu. Bez cackania się w jakieś wyszukane komplementy, bez ściemy. Udawany romantyczny czar prysł starty brudną szmatą z tego hiperrealistycznego pejzażu. Udają się parami, trójkami, niezależnie od płci, w każdej możliwej kombinacji na zaplecze, do kibla na zewnątrz. Jedni wracają, aby się przemieszać i powtórzyć wszystko co najmniej jeszcze raz. Inni znikają. Lub wraca tylko część z nich. Być może ta najwytrwalsza w poszukiwaniach, najtwardsza, najsilniejsza. Nikt nie zwraca na nas najmniejszej uwagi. Mógłbym wejść teraz na ten zasyfiony stół, zaśpiewać ruski hymn, a i tak nikt by tego nie zauważył. Może nie chcą widzieć, nie chcą zauważać. Wszystko jest takie przesadzone, przerysowane. Komiks. Iwan powoli podniósł się z krzesła. Wychodzimy. Typ przy wejściu, ten sam drewniany słup, który mnie tu wpuszczał, błyskawicznie usunął się z drogi. Dobranoc, panie Klimt. Powiedział to zupełnie inaczej, niż wskazywałby na to jego toporny wygląd. Można zaryzykować stwierdzenie, że pięknie zgrał ze sobą te trzy słowa w cudownie brzmiący akord. Zupełnie inaczej niż kilkanaście chwil temu. Dobranoc, odezwał się Iwan. Nic do ciebie, grubasie, nie mówiłem. Powiało grozą. Gdyby wzrok lub sposób mówienia mógł zabijać, Iwan leżałby już bez tchu. Zrobiło to chyba odpowiednie wrażenie. Iwan szybciutko swoim świńskim truchtem pobiegł do auta i, wzbijając tumany kurzu z szutrowej drogi szybciej niż zwykł to czynić, odjechał. Dobranoc, odpowiedziałem. Proszę nas jeszcze odwiedzić, panie Klimt. No ale może lepiej bez zwierzątka. Mówiąc to spojrzał za szybko znikającymi światłami auta Iwana. Pewnie jeszcze tu zajrzę, dzięki. Gdy odjeżdżałem spod tej knajpy, mimowolnie spojrzałem na szyld nad wejściem. Sztuczne, zimne, neonowe światło biło po oczach napisem kulisy. Ciekawe jakiego teatru.